Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony ewron, to kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie przegląd aktualizacji 17.20, czyli aktualizacji, która weszła wczoraj w południe i dzisiaj mam dla was dwie gierki w kompilacji, gdzie pokażemy sobie absolutnie wszystkie zmiany w tej aktualizacji. Było ich naprawdę dużo, nie wiem, czy uda mi się to wszystko zamknąć w jednym odcinku, ale dzisiaj postaramy się oczywiście przed samym odcinkiem zrobimy sobie przegląd sklepu, a dzisiaj wszedł kolejny skin legendy, skin Boogie, czyli mistrza świata w sumie, no World Championa z 2019 roku. Pamiętam, że komentowałem turniej i komentowałem to, jak wygrywał tego World Cupa, a dzisiaj mam, słuchajcie, swojego skina, także słuchajcie, oczywiście przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron sklep Fortnite. No i słuchajcie, zobaczcie, jak się jego zestaw prezentuje. W ogóle jak się wchodzi do sklepu, to jest jakby taki Royal, normalnie taki, wiecie, cały, strasznie to ładnie wygląda. No i mamy, słuchajcie, jego zestaw. Zestaw, który składa się z Boogie, no czyli jakby obviously on, który chyba ma jeszcze jakieś tam kurteczki, a on się po prostu świeci bardziej. I ma, słuchajcie, na plecach, ma swojego pieska, <laughs> czyli jego pieska jakby Ariel oraz puchar World Cup. World Cupowy, tak się to generalnie prezentuje. Są też dwie kostki, jest też Bring It Around. Okej. Czy jakby taniec Boogie. Wiem, że jego ojciec tańczył, jak on wygrał tego World Cupa. Oraz, słuchajcie, mamy Winner's Circle w końcu. Wprowadzona w sezonie 9 piosenka. Czyli ta World Cupowa, prawda? Okej. I cały zestaw mamy za 1800 widolców. No wiecie, że ja chciałbym kiedyś trafić do takiego <clears throat> sezonu Icon, więc oczywiście wspieramy twórców. Nie ma problemu, założymy sobie już wszystko, bo czemu nie? Także mamy tutaj zestaw, słuchajcie, Boogie. Oprócz tego, słuchajcie, mamy tutaj darmowe rzeczy. O mój Boże, ale że darmówki, nie, nie, darmówka to chyba na kod ewron, no nie? Mamy tutaj Pride serduszko, czyli oczywiście w kolorach tęczy. Mamy tutaj granat, mamy tutaj gwiazdę, mamy tutaj lamę, więc będzie trzeba to podbierać oraz Take a Bow, czyli po prostu tęcza, no nie? Po prostu tęcza, spoko, nie no, jak za 0 widolców to to jest naprawdę bardzo dobra cena. Trzeba to wszystko pokupować, malowanie również, jak najbardziej. Serduszko, no myślę, że też całkiem spoko, niczego sobie. Co jeszcze mamy? Lamę, okej, czyli po prostu jakieś spraye. Wszystko za darmo, Epic naprawdę jest dzisiaj jakieś bardzo hojne. Mamy też Boogie Bombę, no oczywiście, że wszystko sobie kupię, wiecie. Tu prawda, ja sprayów jakoś za bardzo w ogóle nie używam, no ale jak za darmo, jak dają, trzeba by chyba wziąć, no nie? Także wykupiona cała ta. Mamy oczywiście dalej LeBrona Jamesa, mamy 11 2K Taco Tuesday, więc mamy taco skiny, nie wiem, randomowo, oczywiście te wszystkie zestawy, ale dzisiaj wydaje mi się, że największym highlightem jeszcze Hit It jest. Okej. Spoko emotka, spoko emotka. Dzisiaj naprawdę bogaty sklep, jeszcze mamy panią pająk, no ale dzisiaj na pewno highlightem jest cały zestaw Boogie, a ja, słuchajcie, już was zapraszam dzisiaj na dwie gierki w kompilacji, gdzie przejrzymy sobie najnowszą aktualizację w grze. Miłego oglądania.
Drodzy widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj ogarniemy sobie najnowszą aktualizację do gry i generalnie, jeżeli ktoś śledził ten sezon i ogólnie moje odcinki, to wychwalałem Epika, że każdy update jest świetny. I dzisiaj przyszedł update, który sprawił, że stałem się smutny. Ale najpierw wyczyśćmy sobie może Slurpee, polecę na skrzynku. Ze skrzynku dostaniemy coś fajnego, nie dostaniemy nic fajnego. Dostaniemy tą jakże słabą broń, ten Pulse Rifle, którego nie lubię, ale nie ma znaczenia to. Znaczenie ma to, co zostało dodane, słuchajcie, w update'cie dzisiejszym. W dzisiejszym update'cie, w sumie wczorajszym, bo oglądacie to dzień później po update'cie, zostało dodane w teorii nic. Dosłownie w teorii nic. Zaraz wam wszystko opowiem, tylko wyczyśćmy sobie to Slurpee. Ktoś tutaj jest i generalnie rozwala mi rzeczy. Dzień dobry. Czy tutaj został dodany ten, hejcia? Czy tutaj został dodany ten grawitacyjny field? Czy to po prostu ktoś użył itemka? Ty, w sumie nie wiem. Ale spoko, to akurat grawitacyjne itemki mi się podobają. Siema, dzień dobry, kolego, proszę, nie uciekaj. O, ty się skupiasz na kimś innym. To ja sobie ciebie wysprejuję, dzięki bardzo. Emeczka, brana jak najbardziej. Dobra, tutaj na pewno jeszcze było sporo osób. W ogóle nie ustawiłem sobie tego wiecie, zmieniania, znaczy tego preferowanego. Siema. Hejcia, dostałeś raz. Dostałeś drugi raz, dziękuję bardzo. Dobra, fantastycznie. No słuchajcie, zostały dodane kilka rzeczy. Między innymi zostało dodane nowy turniej, a raczej tryb ruszanych stref. I pomyślicie sobie, o, ruszane strefy. No generalnie na trybie kreatywnym już w sumie od dłuższego czasu były, prawda? Tylko że sytuacja jest taka, że ruszane strefy były na mapach kreatywnych, nie na takiej normalnej mapie. I zawsze mi się marzyło coś takiego, że wiecie, zapisujesz się na mecz i zawsze tą nudną część areny masz z głowy. Znaczy w teorii nudną, wiecie. Zawsze sobie chciałem przechodzić do tych takich late game'ów, prawda? Czyli na przykład jest 40 osób, jest trzecia ruszana i masz jakiś set broni i wiecie, trenujesz sobie to wszystko do turniejów i w sumie omijasz early game, który jest troszeczkę loterią, no i ten mid game, gdzie tak naprawdę kampiłeś w krzakach, prawda? Znaczy w krzakach, na jakichś budowlach, wiecie, chodziłeś po strefie. I faktycznie ten tryb został zapowiedziany, że będzie to się nazywało jakiś tam Buga Cup czy coś takiego. Typie, zostaw mnie, błagam, bo chcę tego typa przycisnąć. No i słuchajcie, został zapowiedziany, że będzie ten tryb dodany. Ja się jaram, myślę sobie, o, zrobimy dzisiaj odcinek, siema, dzień dobry kolego, zrobimy sobie dzisiaj odcinek tylko i wyłącznie z tego nowego trybu, wiecie, z ruszanych stref. Okazuje się, że jest to tryb na trio. Ja nie mam go jeszcze dostępnego w ogóle, bo nagrywam to od razu po patchu. Jest tylko na trio, więc unlucky, ponieważ no chyba sobie nie zagram solo. Musiał być jakiś fajny skład, możecie zasugerować jakiś fajny skład w komentarzach. Bo będę sobie musiał jakiś wybrać, bo bardzo chcę przetestować, kurczę, ten tryb, ale Epic Games, co z nami? Co z ludźmi, którzy nie mają przyjaciół? Co z ludźmi, którzy grają sobie solo? Proszę, dodajcie ten tryb, bo naprawdę wydaje się spoko. Drugą rzeczą, słuchajcie, jaką dodali... Siema, byczku, czekajcie, zaraz wszystkich wyjaśnimy. Hejcia.
Drugą rzecz, którą dodali, to jest licznik timer do eventu. I tutaj możecie, jeżeli nie zapomnę w montażu, to jest nawet dodany, więc jedyny PogChamp jest taki, że faktycznie jest potwierdzone, że będziemy mieli event na końcu tego sezonu. Oczywiście ten timer, który był na screenie, jest jakby nie jest ważny, bo to jest jakiś, wiecie, losowy timer, który został tam dodany, więc to nie jest jakby timer do eventu faktycznego, ale jakby została dodana rzecz, której i tak na razie nie zobaczymy. Oraz została... Siema, byku. Dzień dobry. Hejcia. O Jezu, to jest Skinatron. Ty, to są moje schody, ziomek. O nie, zrobiłeś dach. Siema. Witam. O, unlucky. <laughs> Let's go. Także no słuchajcie, zostały dodane rzeczy, których albo jeszcze nie ma w grze, albo niby by miały być spoko, ale jednak są na trio. A w faktycznej grze dodali nową broń, która w ogóle chyba była na trailerze... Jezu, co tam się dzieje? Na trailerze sezonu. Pamiętam, że był Rick Sanchez, który miał takie działko, które po prostu podnosiło itemy. Nie wiem, czy kojarzycie coś takiego. Kojarzycie? Dobry. Pani Siren. Pani Sirenko, nie no. No, no, no. O mój Boże, twoja mama jest brzydka, taki miał koleś nick, naprawdę. Takie negatywne niki tutaj są od ludzi. No i jest nowy item, tylko że on jeszcze nie jest w grze, więc prawdopodobnie nowy item zostanie dodany dopiero w następnym tygodniu, bo zwykle jest tak, że wiecie, jest update i dopiero za tydzień wchodzą niektóre rzeczy z update'u. Więc dzisiaj dosłownie w grze nie ma nic nowego. Jest timer do eventu, ale nawet tego timera jeszcze nie ma aktywnego, bo do eventu jest jeszcze daleko. Jest tryb bugi, ale w sumie to go jeszcze nie ma teraz, kiedy nagrywam. I w sumie to jest na trio, nie ma go na solo. Ale jest preferowane ustawienie broni, co jest akurat actually fajne, że wiecie, nie trzeba sobie zawsze ustawiać broni w tych jakby miejscach, w których się chce, tylko można sobie raz ustawić preferowane. Czekajcie, muszę się skupić na wymianie z typem, bo mamy pompy. Dobra, typie, już chyba teraz jest dedek, nie? Dobra, fantastycznie. Ty, 9 fragów! Ej, dobra, ten odcinek może uratować to, że ja mogę zrobić rekord fragów, bo stwierdziłem sobie, wstanę sobie dzisiaj trochę wcześniej. Wstanę sobie wcześniej i zrobię przegląd update'u, no nie wiecie, od razu. Nagram sobie tylko, jak serwery wstaną. I okazało się, że dosłownie nic nie ma w samej grze. A tak chwaliłem update'y w tym sezonie. Ale wydaje mi się, że to trio będzie... Jezu, ja nie wiem, ci ludzie są odklejeni, naprawdę. Od razu po update'cie czasami jest albo jakieś gigantyczne spocenie, albo są jakieś totalne bobiki. I w sumie, nie wiem, jeszcze ciężko wyczaić poziom, ale no trochę bobików tutaj poleciało na hot dropa. Ty, no dobra, 10 fragów jest okej. Może jakieś tajne zmiany, które jeszcze po godzinie od update'u nie zostały przez leakerów podane, ale jak na razie w sumie została podana broń, ale leakerzy powiedzieli, że jeszcze jej nie ma w grze. Jest tryb, tak jak mówię, trio. No ale to preferowane bronie są, także to jest całkiem spoczko. Dzień dobry.
Witam. Hejcia. Ała! No i właśnie o tym mówię, no i właśnie o tym mówię. Koleś mnie normalnie ciśnie, on teraz jest za bardzo pewny siebie. Ta, pewnie, jeszcze niech dostanę od UFO. Czy to jest koniec? Ja pierdzielę. Uciekam stąd. Palę wroty, czat, to jest za duża... Pewnie, jeszcze kolejny tu jest. Co tu się dzieje, ty? Ja mogę zrobić albo 30 fragów, albo się zaraz wyłożyć. Jeszcze niestety nie wiem, która to jest opcja. <laughs> Mam nadzieję, że ta pierwsza. Spokojnie. Mam dużo ammo, to jest plus. Mogę spamować sobie, mam 400 ammo. Dobra, fantastycznie, walnąłeś mi w dach, jest okej. Okej, koleś spadł. Nie chciałbym tutaj dedać, ale też nie chciałbym... O, kolega mnie tutaj widzę, że podjeżdża. Siema! <laughs> Okej, fantastycznie, koleś się w ogóle nie spodziewał chyba tego. Przejdziemy sobie tak boczkiem, przejdziemy sobie do typa. Hejcia. O, kolego, ty już wiesz, że ja sobie to wezmę, nie? <laughs> Let's go. O, kolejny mnie podjeżdża, widzę, z tego co słyszę. Czy ja mogę to podnieść? Czemu to się nie podnosi? Dobra, dziękuję. Wszystko się podnosi, tylko nie to, co chcę, nie? Dobra. Osom, osom, osom. Weźmy sobie jeszcze dużo potę. Kolesie się zabudowują. Ty, ja to w ogóle longiem. Normalnie chyba tutaj nawet nie było czasu na cięcie jakieś, no nie? Dobra, typy. Podjeżdżam was absolutnie. Tylko nienawidzę się bić w drzewach, oni się podjeżdżają nawzajem, o kurczę, czekajcie. Hejcia, proszę, to jest mój, dzięki. <laughs> I uniknąłem go normalnie. Hej, spokojnie, chill my man. Nie no, kolego, ty się już nie musiałeś zabudowywać, naprawdę. O, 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 o. <laughs> Spokojnie. Spokojnie, mamy czas, ziomek, nie musisz mnie aż tak podjeżdżać. Dostał bombę, się nagle cofnął, hej. <laughs> On się już skillował mi to podbicie, już to widziałem, ja to widziałem dosłownie w oczach, nie? Co tu się dzieje? O mój Boże, ty, chłopy normalnie budują się do nieba i tylko z drewna. Ty, ja prawdopodobnie mogę to jakoś totalnie szybko zbić. Siema, dzień dobry, witam. Spada to z dwiema osobami. Dzięki, dzięki. <laughs> To jeszcze jest trzeci, ty. Halo, spokojnie. O, spokojnie, spokojnie, spokojnie. <laughs> No i macie koledzy nauczkę, żeby się nie budować w nieskończoność. Jeżeli ma być to nauczka jakaś, to... Dobra, spokojnie. <laughs> Nie, bo ja teraz robię to samo. <laughs> Idę do strefy. Strefy to nawet nie ma. Chodź, kolego, ze mną. Dawaj tym lunch. Okej, pewnie. Możesz mnie, stary, zawsze wysprayować, pewnie. W ogóle do 0 HP. Dziękuję ci bardzo. Czy chłop się leczy pod randomowym jednym daszkiem? Jak najbardziej. Siema, kolego. Ty. O, <laughs> nagle zaczyna budować boksa, co jest? Hej, a to super bohaterka. O nie, naprawdę? Koleżanko, Mailar, 2L, L2. Co ty robisz? Spokojnie. <laughs> Oho. Stary normalnie co odpalony na papryczkach, zabudował mnie, ale spokojnie.
O, no Jezu, nie wiem, co się dzieje. Dobra, czekajcie, ty, chłop normalnie jak jakiś magik budował mi boksa w boksie, którym go nie było. Ty, co jest? Normalnie budowanie na odległość. Spokojnie, zabudujemy się. Koleś mnie z wędki chce wyłowić chyba. Okej, słyszałem wędkę, definitywnie słyszałem wędkę. Boże, aż mi się przypomniał ten czasy pierwszego sezonu tego rozdziału, jak wszyscy normalnie łowili. Siema. Zapomniałem, nie mogę tu wybudować ściany, jest totalny chillek. Dobra, koleś został chyba mocniej niż ja, albo tak przynajmniej tak samo jak ja. Więc też powinien sobie zacząć leczyć. Hejcia, dzień dobry. Zaraz będę miał jeszcze jeden ten, jeszcze jeden splash. No kolego, daj spokój. Weźmy troszeczkę ze sobą zawalczmy. Stary, błagam cię. Okej? No. <laughs> Kiedy nie mogę podmienić typa, już po prostu zaczynam narzekać. Dobra, zrobimy tak. Pewnie, stary, dawaj jeszcze z 3 boksy. Co ci szkodzi? Dawaj, dawaj. To jest casual, przypomnę. To jest gra casualowa. Czy w teorii powinniśmy się tutaj relaksować? Nic się nie dzieje takiego złego, ale ewidentnie tutaj koledzy no nie chcą aż tak odpuścić. W ogóle tutaj Skarek leży, jest totalny chilling. Mam jeszcze jednego typa chyba na plecach. Nie chcę tak z nim walczyć, jeżeli on będzie budował taki miliard. Okej. Widzę, że tutaj już się teraz nawrócił. Okej. Zrobimy tak. Czasami gadam po prostu takie randomowe słowa typu okej, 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 ale próbuję się jakoś troszeczkę skupić. Dobra. Oho, kolego! Koleś, co w ogóle chciał wyjść. No i dwie złote bronie, Chuck Cannon, małe potki, wszystko jest git, fantastycznie. Zejdźmy sobie na dół, dokończmy tą gierkę. No powiem wam, że szkoda, że kurczę, jakby w dniu update'u nie ma nic w teorii nowego, no w sensie niby jest nowy tryb, no i jest to ustawienie broni, wiecie, w preferowanej kolejności, ale to są takie, wiecie, zmiany takie, fajnie jakby coś normalnego grze dodali, no nie? Taki właśnie item jak te anti-gravity czy coś takiego, no ale pewnie jeszcze będzie dodane, no nie? Z czasem. Siema, dzień dobry. O nie, nie, o nie, nie. O nie, nie. Nie no, koleś, błagam cię, chodź tutaj. <laughs> Nie, no nie, jak cię zje? Okej, o Jezu, już myślałem, że ten spray czasami no po prostu nie siada, no nie? Albo siada z pompy, albo siada z Zeskara, nigdy nie siada z tego i z tego. Dobra, 18 fragów, ej, no możemy tutaj zrobić 20, pewnie. Pewnie, potworku, walnij mnie. Pewnie, jasne, napluj mi w twarz. Bo na szczęście z kanonem jest w miarę chillowo, no bo kanon wiadomo, że ratuje zawsze. Tam jest strasznie dużo budowli, tam pójdziemy. Czy tu ktoś w ogóle jest? Halo? Strasznie dużo budowli, już to nie jest w strefie w teorii. Słyszę tylko jakieś świniaki. No świniaki niestety mi nic tutaj nie dadzą. Halo? Ty, nikogo tu nie ma. To jest tak pięknie zabudowane wszystko, a nie ma nikogo. Szczęście mam lunch. O, o, o. Chill. O, jest kolega, dzień dobry, nawet bounty dostałem. Hejcia. Dobra, koleś mi walnął strzał, ale it's okay, no stary, no dajmy sobie spokój, chcę zrobić 20. Przeszkadzasz mi w tym. Hej, myślałem, że otworzy. Zrobimy tak, on może nie ogarnie i teraz zrobimy tak. Spokojnie, koleś, o mój Boże! Ty myślałem, że on jest od boku, słyszałem go dosłownie po mojej lewej.
Jest lipa, jest lipa, jest lipa. Dobra, spokojnie, chillujemy, chillujemy. <laughs> No, nie możemy dednąć. Jezu, koleś jak teraz agresywnie wjeżdża. Czasami jestem przyzwyczajony, że ludzie nie podjeżdżają agresywnie, to on akurat podjeżdża i to bar... Oj! Jest lipa. Ja pierdzielę, uciekam. Nie! 5 fragów, chłopie, miałem 18. O! Uła, odcinek bez Wii na uła. Musimy lecieć do nexta, a to była tak dobra giera. No niestety, it is what it is. Witam. Wszystkie itemy zabrane, przynajmniej M-kę mam. Dobra, weźmy sobie Kewika, jest okej. Strasznie dużo ludzi na Slurpee leci. Nie wiem, dlaczego akurat na tą miejscówkę tyle osób leci, już nie wiem, którą gierkę. Ale jest tu naprawdę zawsze dym, ale mnie to w sumie cieszy, zawsze jest gwarantowany Kevlar, zawsze można sobie wziąć sporo osób. Siema, kolego, czy ty możesz zabrać tutaj Kewa? Chyba na pewno. Hejcia. Dzień dobry, dinozaur. Spokojnie. Uspokój się. <laughs> Okej. O, zawsze jak tak kogoś, nie wiem, zawsze mnie śmieszy, jak kogoś po prostu zamknę w boksie i kogoś mam chyba nad sobą albo pod sobą. Dobra, weźmy tutaj więcej kewa. Tu chyba mi jeszcze trochę kewa zostało, jak najbardziej. Możemy sobie szybko wziąć te boksy. Mamy teraz 200 HP. Kurczę, no nie mam pompy, to jest ten minus. Tutaj mi jakiś chłop cały czas lata. Tylko nie wiem do końca gdzie, czy on jest tutaj, czy jeszcze wyżej. Jest tutaj. Siema. Witam kolego, posprejujmy w siebie, dzięki. Na szczęście też nie miał pompy. Znaczy to jest na szczęście, bo przynajmniej nie padłem, ale jakbym miał pompę, to już bym ja miał pompę, ale spokojnie raczej znajdziemy. Raczej ciężko shotguna nie jest. Weźmiemy sobie to. Z SM, jest ktoś na moim piętrze, zaraz sobie go weźmiemy. O, proszę, pompeczka, gdziekolwiek, gdziekolwiek, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Tutaj będzie, patrzcie, otwieram. Jest daszek, jest SM za to zielony. O. Okej, czekajcie. Let's go. Na szczęście kolega był wyłączony z rozgrywki, let's go. Dobra, no zaraz chyba jakąś pompę znajdziemy, czy to jest jakiś challenge bez pompy? Ty no, spoko. W budynku w ogóle nie było pompki, nie? O, złota, proszę! Ty, <laughs> RPG. W sumie z RPG dawno nie graliśmy, możemy coś zdziałać, tym bardziej, że tutaj na początku rozgrywki wydaje mi się, że dużo ludzi nie będzie miało kewa. To będziemy mogli ich normalnie one-shotować z tej rakietnicy. 7 strzałów to też nie jest jakoś mało. Chyba po prostu wziąłem z jakiegoś ammo boxa, no nie? Bo chyba aż tyle nie leci na początku. Chyba 4 są, no nie? Czy 3? A może 7? Ty, kurczę, nie wiem. Kiedy ja ostatnio rakietnicą grałem? Dobra, widzę, że tutaj mamy typów. Czy ja mogę tak walnąć? Dobra, dostał za 130, let's go. Fantastycznie, ale że powrót do normalnie tej. Nie no, ziomki, proszę, proszę, moje, o, moje, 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 moje. O, o. <laughs> O! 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 <laughs> Let's go. Proszę mnie nie kraść, panie UFO, dziękuję. Czy ja słyszę oponentów, <laughs> którzy się biją? Ty, no nie mogę, normalnie tutaj się robi teraz fragi na tym slurpi. Ubili się, o nie. Nie bierz mnie, jeszcze chłop mnie normalnie zabiera dalej niż byłem, no nie mogę. Wezmę chyba normalnie ciężarówkę, żeby to dojechać. Biorę. Siema kolego, dostajesz zaraz straka. Siema, RPG? Siema. O, spokojnie. Kolego, nie, nie, nie. <laughs> Let's go, fantastycznie. O, powiem wam, że z RPG czasami siada. Aczkolwiek dopiero teraz chyba dostałem, czy to jest tak, to jest ekspert z broni. No, z RPG w ogóle nie grałem w tym rozdziale. Siema byku, dzień dobry. Co to za kurcze potrójne rampy? Znaczy może nie potrójne, bo to jest pojedyncze, ale wiecie, jakby na 3 storiesy. Jeżdżę po tej strefie do top 18, nikogo nie mogłem spotkać, nagle widzę 7 osób na Lazy Lake. Ale spokojnie, z RPG. O nie, gościu zresetował w ostatniej chwili! A już myślałem, już miałem takie ogromne nadzieje, że to się wydarzy. O, on wie, on wie, on słyszał to przeładowanie. Czyli nie jest aż tak nieogarnięty. Będzie trzeba go podejść na spokojnie, ponieważ przydałby się wygrać gierkę. O Jezu, to jest diglarz. Naprawdę, kolego, z diglem? Stary, myślałem, że zdecydujesz to wcześniej, okej? Musisz się orientować. Oj, o, proszę. Jezu, wszystko jest jego normalnie. Jakby on tylko wiedział, co jest... Nie, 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 kolego. O! Czego złapałem? Tam były żółte te, ale nie wiem w którą stronę. Złapałem go, o mój Boże, tylko że uciekł. Nie gadaj. Spokojnie, Jezu, typie, o. Powiem wam tak. Jakbym tak ćwiczył z 5 godzin dziennie, to może bym się normalnie kręcił jak profesjonalista, ale wiecie, na razie trzeba troszeczkę respektować takich zawodników, którzy tak szybko budują, bo no jednak wiecie, nie chciałem dostać pompy tak jak w poprzedniej gierce. Siema. Dobra, typ dostał. It's okay. To w ogóle jakiś inny jest. Okej, otwórz, ale nie idź do... Okej. Okej. Spoko. Spoko. Luzik. Ja sobie przejdę może do tego pierwszego typa, tylko się najpierw wyleczę, okej? Zrobimy tak, zrobimy tak. Małe poty, jedna duża, będzie okej. Czy ten koleś tutaj dalej jest? Nie mam pojęcia. Chyba. Halo? Ten koleś na pewno zeskoczył. Okej. We chilling, we chilling. Zapraszam do mnie. <laughs> O. To jest na moim piętrze. Czekajcie. Wyjdzie. Oj, walczą. Chodzę na trzeciego! Siema. <laughs> To jest ten, który teraz do nas przyszedł, no nie? Nie no, byczki. No czy ja mogę? O. Dobra. Cool, powinni spaść. Proszę, proszę. Tak, proszę. Please. Let's go. Okej, zresetujmy. Okej. Oj, oj, oj. Ty, tu jest dziura normalnie. Dobra, czekajcie, przejdziemy sobie tak. O, okej, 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 okej. Chill, chill, chill. Ja pierdzielę O, nie! O, okej. Żyjemy, żyjemy, jest okej. Jest w porządku. O.
Skanowanie oponentów. Dziękuję. Zeskanowałem oponenta kolejnego przy launchpadach. Witam, witam. Kolego, nie buduj aż tak, ponieważ możemy. Aha, o kurde. O kurde, koleś. O, ty. Czy ja właśnie? O mój Boże. O, okej. O, okej, okej. Jak coś, to trafiłem w tego launchpada, okej? Jakby ktoś pytał. Dobra. <laughs> To teraz przynajmniej sobie mogę go użyć. Stary, ja wiem, że tu szukasz tego drugiego launchpada, ale go zabudowałem. Hej, proszę, przyjdź do mnie. Jezu, nie chcę się aż tak budować, bo tutaj wszędzie ludzie. Ziombel, proszę cię. O, o, o. Okej, jest git. Okej, możemy zejść. Tak, no nie, błagam, okej, spoko. Boże, czy ja mogę nie ryzykować upadkiem za 200 normalnie obrażeń za każdym razem? Siema, tak, witam w moim boksie. Dzień dobry. Hejcia, wiem, nie spodziewałeś się tego. <laughs> Spoko, kolejny, zapraszam. Ja pierdzielę. O, dostał spraya. Dostał jakiegoś gigantycznego spraya. Dzięki, pewnie, zapraszam. Czy ktoś jeszcze chce przyjść? Kurczę, ile tych osób? To normalnie na tym Lazy jest impreza całą dobę. Czy ja tutaj kogoś znajdę w tych O mój Boże, serio? Typie, naprawdę? Kampisz tutaj? Hej, <laughs> no nie, on nie wie, co robić. Stary, stary, błagam cię. <laughs> Okej, mi dwie osoby, 14 fragów, a mogłem mieć jakieś 25 w tamtej, no nie. Dobra, spokojnie, wyjdziemy sobie stąd, przejdziemy. Ci ludzie kampią pewnie na dachach i tak, więc whatever. Dzień dobry, czy ja mogę spotkać jakichś oponentów? Oponentów na mojej drodze? Tam jest strasznie dużo budowli, a to są te moje poprzednie budowle. Tu jest też bardzo dużo budowli. Chłopy, możecie nie kampić. Wiem, że oni we dwójkę pewnie kampią na to, abym ja dojechał jednego z nich, no nie? I potem jeden wchodzi na third party, wiadomo, o nie, jednak nie. Okej, spoko. Ty gościu, ja tu przegram jeszcze. Ja tu mówię o jakimś wyjaśnianiu typów. O 14 fragach win, a tu normalnie koleś mnie snajpą przez ścianę ubija. Dobra, weźmiemy sobie małe potki. Trzeba to zrobić na spokojnie. <laughs> Na spokojnie, licznik w tym odcinku już pewnie 20. Spokojnie, ziombel. To jest chyba nie ten snajper, no nie? To jest ten drugi. Hej, witam, zostałeś raz, tu jesteś po kewie. Aura, oj, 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 let's go. Tak, rakieciarz jest jeszcze. Okej, jest przewalony. W tym momencie jest możliwe, że przewalone. Dobra, spokojnie. Rick Sanchez, uspokój się. Ja to w ogóle mam wrażenie, że jakoś sporo gram. A mam dopiero 80 level. Może ludzie questy robią, co? Dobra, przejdziemy sobie. Użyjmy potki. Koleś mnie pewnie rakietnicą teraz pod... Dokładnie. <laughs> Ale że normalnie przewiduje przyszłość. Siema. Dobra, fantastycznie. Let's go, o mój Boże. No i mamy czat, przegląd update'u. Absolutnie nic nie pokazałem, bo absolutnie nie było nic do pokazania. Ale może w kolejnym odcinku uda mi się namówić dwie osoby, żebyśmy zagrali ten trio, tryb z ruszanymi. Mam nadzieję, że odcinek wam się i tak podobał. Dzisiaj sporo akcji w odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Elo!